Okej. Skończyliśmy przy drzewie, tak? Okej. To teraz bijem do tego lasu. Jezu! Fuck you! No! Tam był gościu. Już na dzień dobry, cholera. Okej. Czemu on w moją stronę idzie, ten pederasta chędożony? Okej. Nie wiem czemu, ale czuję, że trzeba wejść do tego lasu. Czemu on idzie w moją stronę? Czy latarką mu po oczach nie świeciłem? Powinien się odczepić. Nie? No. W ogóle światło nie działa. W sensie ta, ta czerń pochłania światło. Jaskinia tu jest. To jest jaskinia. A to tamta jaskinia co? Yy. Są ślady. Może pójdziemy od innej strony? Bo to jest zapewne ten las. Tak, to jest ten las. Tam było drzewo. Wchodzi do tego lasu? Nie wiem. Postaram się wejść, ale boję się, że jest notatka.
W końcu dotarłem do jaru. Boże, w końcu dotarłem. Choć gdybym wiedział, co tam znajdę, chyba bym zawrócił. W tym czasie czułem już wyraźnie, że ktoś mnie śledzi. Słyszałem ciche szepty naokoło. Czasami widziałem jakąś postać przemykającą między drzewami. Momentami miałem wrażenie, że ktoś idzie za mną krok w krok, a kiedy się zatrzymywałem, słyszałem nawet jeszcze skrzypienie śniegu pod butami. Jednak gdy się odwracałem, nikogo tam nie było. Miałem wrażenie, że to miejsce jest jakimś przebrzydłym ołtarzem szaleństwa, że nic tutaj nie jest takie, jak być powinno, że to koszmar. I wtedy znalazłem jar. Coś mnie tknęło, żeby tam zaglądnąć. Może to wrażenie, że spod śniegu coś wystawało, a może głos w mojej głowie, który powtarzał: idź, idź tam, zejdź.
Zobaczmy.
Słyszę go wyraźnie nawet dzisiaj. Zszedłem więc i znalazłem pozostałą czwórkę. To jak wyglądali, co im się mogło stać? Nie jestem w stanie tego dokładnie opisać. Zmiażdżone czaszki, wykręcone kończyny, połamane żebra, skóra pocięta, poszarpana lub nadpalona. Nigdy w życiu nie widziałem czegoś takiego. Makabryczny obraz szaleństwa albo jakiś chory eksperyment. Jak gdyby ktoś lub coś się nimi bawiło, a zniszczone zabawki porzuciło w lesie. Czułem, że ogarnia mnie obłęd.
Czemu znowu jest tak cicho? Eee, trzeba stąd wyjść teraz. Jak szmacianymi zabawkami. Okej. Musimy sprawdzić teraz tak. Tu. Tu jest wyjście. Czyli gdzieś tutaj będzie. Chyba tutaj jest wyjście.
Chyba tak, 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 tak. Mam nadzieję. Nie, to jest rzeka? Nie. To musi być tu. Tak, to jest tutaj. Tu i tu jest ten. A my pójdziemy tutaj, lewej strony się cały czas trzymając. Ale słyszę kartkę. O, o, następna karteczka. Spowiedź strażniczki. To jest wydrukowane. siedemdziesięciodwuletnia Anna N. po latach milczenia zdecydowała się opowiedzieć o wydarzeniach ze swojej przeszłości. Jestem śmiertelnie chora, nie mam już nic do stracenia. Chcę, żeby ludzie dowiedzieli się o tym, jakie krzywdy wyrządzono w imię nauki. Mówi nam Anna N. Opisała miejsce, kompleks badawczo-naukowy, w którym rzekomo przez lata naukowcy dokonywali nieludzkich eksperymentów na przetrzymywanych więźniach. Była tam specjalna komora, nigdy nawet nie dopuszczano nas w jej pobliże, pilnowali tego żołnierze. Widziałem jednak ludzi, których tam wprowadzano, niewielu wracało. Miałem kontakt z jednym z, jednym z nich. Pytałem go, co oni im tam zrobili, dlaczego tak niewielu prowadzą, prowadzą z powrotem. Patrzył na mnie z przerażeniem, z autentycznym strachem. Mówi mi Anna, czy widziałaś kiedyś nicość pustkę? Byłem tam. Stałem nad zapadniętą doliną wszechświata, na granicy między rzeczywistością a nierealnością. Jest tam głębia, gigantyczna studnia bez dna, czarna pieczara piekieł. Czułem to, świdrowało w mojej głowie, jak tykanie zegara. Z dołu patrzyła na mnie, skradała się i powoli wnikała we mnie ciemność. Hmm. Ten sam więzień jakiś czas później przekazał mi list, w którym błagał o pomoc. Miałem go przekazać prasie i nagłośnić sprawę. Jednak list zniknął. Do dziś nie wiem, co się z nim stało. Zresztą i tak pewnie wtedy zatuszowaliby wszystko. Poprosiliśmy o komentarz zwierzchnika, zwierzchników jednostki więziennej, której podlegała Anna N. Władimir Kronski, komendant jednostki. Całkowicie zaprzeczył tym rewelacjom, poinformował nas w krótkim komunikacie, że Anna N. owszem była strażniczką, ale nigdy nie pracowała w opisanym obiekcie, gdyż takowy po prostu nie istnieje. W dowód czego przysłał nam kartkę zatrudnienia, z której wynika, iż Anna N. w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pracowała w więzieniu Suchanówka, znanym również jako obiekt specjalny numer sto dziesięć, którym dość, z którego to ośrodka została zwolniona w wyniku problemów psychicznych. Na zaświadczenie tego komendant przysłał kartkę, kartę zdrowia strażniczki. Tuszowanie. Pełną gębą tuszują.
Czyli Anna N już nie żyje. My jesteśmy tu. Powinniśmy iść tu. O. Właściwie to najbardziej mnie interesowało tutaj na tą wieżę wejść gdzieś. Tutaj jest wieża. No i znowu jaskinia. Czemu to zawsze musi być dziura w ziemi? sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt jeden. No to będzie gdzieś... Czekaj, czekaj, stop, stop, sześćdziesiąt dziewięć. Tu? Ale przed chwilą byliśmy tu. Jak to jest? A, bo to jest znaczek. Że tam trzeba pójść, okej. Matko Boska. Zapomniałem. Jest kartka gdzieś tutaj, słyszę. Słyszę kartkę. I znowu ciemno się robi.
Pogoda jest całkiem niezła. Wiatr wieje nam w plecy. Dogadaliśmy się z tubylcami i zgodzili się podwieźć nas konno na miejsce drugiego obozowiska. Pomogliśmy im rozładować wozy i czekaliśmy na zaprzęg. Około czwartej po południu wyruszyliśmy w dalszą drogę. Wcześniej udało nam się jeszcze uzupełnić zapasy żywności, dlatego w trakcie drogi mogliśmy coś zjeść. Konie poruszają się dość wolno. Usypia mnie to. Robi się ciemno.
Miejscem drugiego obozowiska była opuszczona wioska. Znaleźliśmy dom nadający się na nocleg.
Hej, hej.
W totalnej ciemności zaczęliśmy się oporządzać i przygotowywać ognisko. Chyba każdy z nas skaleczył się na gwoździach wystających niemal z każdej deski. Poza tym wszystko było dobrze. Wtedy to się zaczęło.
O kurde. Ale ciemno jest. Nawet nieba nie widać. Tam coś się świeci. Jestem tutaj. Tu jestem, tu. Czyli jak... Cholera. Zapalę światło. Jak tu jest ciemno. Ła! Fuck you. Serio? Wilcze doły? Są wilcze... Fuck! Wilczy dół, wilczy dół! Fuck, fuck, fuck. Obóz. Latarnia, sen, cokolwiek. Kurwa. A jak tam wejść? Jak tam wejść? Ma wejść, jak tam wejść, jak tam wejść? A, fuck you. Fuck, tam jest typ! Tam jest typ, biegnij! A! Fuck, fuck, fuck. Nie.
Oh, fuck. Będę się powoli skradał. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Na razie sranie, banie. Fuck you, on nadal za mną biegnie, on nadal za mną biegnie. Oh, fuck you, fuck you. Elena! Latarkę mam wyłączoną. Matalon! Dzięki za suba! You can live your dream! Dzięki za subowanie, dzięki za wsparcie! Fuck! Tam nie iść! O, zaśpiewał. W las kotek na płotek i mruga. Zaraz go Kholat zatłuka. Gdzie ja kurde jestem? Gdzie ja jestem? Ja nie wiem, gdzie ja jestem już. Lol. Wróciłem się do... A ja pitole. Las, kotek na płotek i mruga. Nie ma tego złego, co by namrugał. A tam coś, tam gdzieś, tam, tam, w tamtym kierunku. Gdzieś tu ten domek był, gdzie on jest? O, widzę księżyc. Tam coś się świeciło. Czerwonego. Już nie wiem, gdzie ja jestem.
Ten tam las! Nie mogę przejść przez krzaki! On idzie za mną, czy nie? Utknąłem. Ja na kucaka cały czas chodzę. Gdzie ja kurwa jestem? Nie mogę trafić do tego domku. What the hell? Przeszedłem naokoło? Co to jest? Fuck you, bitch! No i tu jestem z powrotem. No i tam się coś świeci, no. Postaram się przejść jakoś. A jak? Tam szedł ten, czarny szedł tam. A kłas! O, tam się mryga, widzicie? Tam się mryga. Gdzieś tu. Tam jest domek, tam. Gdzieś tu. Tutaj gdzieś, tu. O, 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 o. Jest, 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 jest. Jest, jest. Okej. Teraz. E, fuck you. Fuck you, bitch. Push me. Jezu. Na, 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 na. Okej. Tu jest ten domek. To było?
Jest domek. Okej, co mi z domku? Co mi z domku, jak nie ma naokoło... Fuck you! Co to kurwa jest? Fuck! Przez głupi głaz nie możesz przejść, serio? Czy kartkę papieru gdzieś tutaj. Gdzieś jest kartka papieru. Gdzieś tu kartka papieru jest. Słyszę kartkę papieru. Słyszę. I jeszcze szepty. Ja pitole, serio? Fuck. Raport radzieckiej jednostki badawczej do spraw zjawisk naturalnych odnośnie występowania anomalii zero H łamane na dziewięć jeden. Pierwsze zdarzenia miały miejsce w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego w okolicach miasta Igarka przy budowie transpo-, transpolarnej magistrali kolejowej. Pracę nad budową linii przerwano, a wydarzenia utajniono. Świadków, zgodnie z rozkazem, wyeliminowano. Zgodnie ze znanami, ze zeznaniami, Matko Boska, siedemnastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku na wysokości obozu pięćset trzy na zachód od miasta Igarka. Czemu mi latarka tak mryga? Hmm. Zgodnie z zeznaniami siedemnastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku na wysokości obozu na zachód od miasta Igarka doszło do emanacji nieznanej siły. Fuck you!